Już za 4 dni będziemy obchodzić uroczystość Wszystkich Świętych, jedno z najważniejszych świąt liturgicznych w ciągu roku. W tym okresie następuje wzmożony ruch na drogach w całej Polsce. W związku z tym od 30 października w okolicy cmentarza nastąpi zmiana organizacji ruchu. Od godziny 7 rano do 2 listopada do godziny 7 ulica Świętego Wojciecha będzie ulicą jednokierunkową z wjazdem od ulicy 6 Dywizji Piechoty. Jeden kierunek obowiązywał będzie do wysokości ulicy Makuszyńskiego i Kossaka. Można nią będzie przejechać jedynie w stronę Radzikowa z maksymalną prędkością 30 km na godzinę. Dodatkowo na ulicy 6 Dywizji Piechoty od Zieleniewa aż do ronda przy ulicy Artyleryjskiej w obu kierunkach będzie wprowadzone ograniczenie prędkości do 40 km na godzinę. Policja informuje także, że postój taksówek zlokalizowany zostanie na ulicy 6 Dywizji Piechoty w okolicy stacji paliw Moja. Kierowcy mogą się spodziewać wzmożonych kontroli pod kątem trzeźwości, stanu technicznego pojazdów czy bezpieczeństwa przewożenia dzieci. W tym okresie policjanci będą pełnić służbę w miejscach najbardziej zagrożonych, a więc na skrzyżowaniach dróg dojazdowych i w miejscach wzmożonego ruchu pieszych na całym odcinku ulicy Świętego Wojciecha o zmienionej organizacji ruchu oraz w okolicach cmentarzy powiatu kołobrzeskiego i wjazdach do miast i miejscowości.